Istnieje wiele barier w relacji medyka z pacjentem, których nie widzimy na pierwszy rzut oka. Bariery te można na szczęście usuwać. Jakie są sposoby na wzmocnienie relacji w ochronie zdrowia? Pierwszym krokiem do zmiany jest zauważenie, że każdy z nas ma schematy myślenia. Niezwykle istotna jest więc świadomość własnych postaw i uprzedzeń, czyli refleksja nad własnymi reakcjami, otwartość na różnorodność pacjentów czy gotowość do uczenia się. Kolejnym krokiem jest jasna i empatyczna komunikacja, czyli unikanie nadmiernego żargonu medycznego, sprawdzanie, czy pacjent rozumie przekaz, aktywne słuchanie, ponieważ zrozumiały język buduje zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. Ponadto istotna jest uważność na potrzeby pacjenta, ponieważ każdy pacjent ma inną sytuację zdrowotną, społeczną i życiową. Duże znaczenie mają indywidualne podejście, szacunek dla granic i emocji, dostrzeganie tego, czego nie widać. W kolejnym filmie dowiecie się, jakie są pozostałe sposoby na wzmocnienie relacji medyka z pacjentem. Zachęcamy do obejrzenia.
Kampania Różni, ale równi w zdrowiu realizowana jest w ramach projektu Działania antydyskryminacyjne w placówkach ochrony zdrowia w ramach Priorytetu 7 Fundusze Europejskie dla Zatrudnienia i Integracji w Łódzkiem. Działania, Integracja i społeczeństwo obywatelskie.